Siema, cześć i czołem, z tej strony witam Was Maurycy osiemset piętnaście. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak korzystać z programu Autodesk trzy D Studio Max. Zacznijmy od tego, że w-, uruchamiając program widzimy cztery widoki. Jest to top, front, left i perspective. Każdy widok obra-, pokazuje naszą przestrzeń z różnych stron. I teraz tak, e, tutaj mamy pasek podstawowych narzędzi. Jest Select Object do zaznaczenia obiektu, tutaj jest typ zaznaczania, tutaj mamy Move, tutaj Rotate i tutaj Scale. No Move przesuwa, Rotate obraca nasze obiekty i Scale je skaluje, czyli rozszerza i tak dalej. Dobrze, zacznijmy od tego, że stworzymy sobie naszego boxa. Musimy wybrać zakładkę Create i zakładkę Geometry. Wybieramy sobie boxa i trzymając lewy przycisk myszy przyciągamy na dowolnym widoku. Puszczamy lewy przycisk myszy i teraz ruszając myszką możemy sobie wybrać wysokość naszego boxa. Zatwierdzamy nasz, wysokość naszego boxa, klikając ponownie lewy przycisk myszy. I teraz tak, nasz box no, nie stoi dokładnie na środku i chcielibyśmy dokładniej określić jego pozycję. Więc e, wybierając e, Move i zazn-, zaznaczony, zaznaczając e, obiekt, klikamy F dwanaście. Teraz tutaj mamy pozycję obiektu na osi X, Y i osi Z. Ja tutaj sobie ustawię na zero, po prostu będzie najdokładniej. Zamykamy sobie okienko. Wybieramy zagład-, zakładkę Modify, w którym, w której będziemy modyfikować nasz obiekt. I tutaj, zanim przejdziemy do dalszej części, możemy dokładnie określić długość i szerok-, szerokość i wysokość naszego obiektu. Ja dam tutaj długość na sto, szerokość na sto, a wysokość dam na pięćdziesiąt. Mamy naszego boksa. Aby go edytować, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, wybieramy Convert to i Convert to Editable Poly. Teraz tak, pojawiło się tutaj nam w zakładce Modify no dosyć dużo rzeczy. Teraz tak, na czym to wszystko polega? Tutaj mamy pięć ikonek. Każda, e, gdy klikniemy na przykład w Vertex, pokażą nam się wierzchołki naszego obiektu. Gdy, gdy klikniemy w Edges, pokażą nam się krawędzie. Znaczy, będziemy mogli zaznaczać krawędzie po prostu naszego obiektu. E, border to jest, e, po prostu, e, zaraz wam pokażę, to jest obwód.
Poligon to jest e, ściana i element to jest cały element. Teraz tak, przechodzimy do vertexów. Mamy tutaj e, w pole Edit Vertices. Teraz e, to będzie nam służyło do edytowania naszych wierzchołków. Jak na razie tutaj zaznaczając Select and Move możemy przesuwać sobie nasze wierzchołki. Tutaj do, dowolnie sobie poprzesuwamy. Zacznijmy może od edytowania poligonów. Potem zajmiemy się dokładnym opisem vertexu. Wybieramy sobie poligon, zaznaczamy sobie ścianę i teraz wybieramy sobie tutaj narzędzie Extrude. Klikamy tutaj w te okienko i tutaj możemy sobie wyciągnąć naszą ścianę bardziej lub mniej. Tutaj ustawiamy właśnie dokładnie. Klikamy OK i teraz mamy taką śmieszną ścianę. Aby zobaczyć figurę z drugiej strony, musimy obrócić nasz widok. Aby obrócić widok, e, wciskamy kombinację klawiszy kontrol R i trzymając lewy przycisk myszy obracamy sobie nasz widok. Aby e, przesuwać widok na prawo, lewo lub do góry, do góry lub do dołu, po prostu trzymamy scrolla. E, przybliżanie i oddalanie też scrollem, tylko że obracamy go. Tutaj. E, I w zakładce Polygon wybiorę sobie na przykład ten poligon. Teraz zajmiemy się narzędziem Inset. Inset tworzy tak jakby poligon w poligonie. Tutaj możemy sobie wybrać jego wielkość i zatwierdzamy klawiszem OK. Zaznaczamy e, właśnie tego poligona i teraz tak. Co to jest to outline? Outline poszerza nasz poligon i pomniejsza. Dobrze. E, teraz przejdziemy do Edge. Edge to są krawędzie. Aby pokazać wszystkie krawędzie w widoku Perspective, klikamy prawym przyciskiem na napis i klikamy lewym na Edged Faces. Pokazują nam się wszystkie krawędzie naszego obiektu. Załóżmy teraz tak. Między tą krawędzią a tą chcielibyśmy dodać jedną krawędź. Teraz zaznaczamy jedną krawędź i przytrzymujemy kontrol i zaznaczamy naszą drugą krawędź. Mamy zaznaczone dwie krawędzie i wybierając narzędzie Connect możemy tutaj Wyświetla nam się okienko, w którym możemy właśnie dodać tą naszą krawędź. W polu Segments wybieramy ilość segmentów, ilość tych krawędzi. W polu Slide wybieramy e, pozycję i załóżmy, zrobimy sobie trzy. Trzy segmenty, slide tak mniej więcej w sumie na zero może być. Na środku i pinch to jest odległość między samymi segmentami. No, damy sobie ją też na zero. Zatwierdzamy OK. O, proszę bardzo, mamy praktycznie taką siatkę. Przyjmijmy, że to jest budynek i zróbmy tutaj w tej siatce okna, znaczy miejsca na okna. Wybieramy sobie Polygons i zaznaczamy wszystkie tutaj nasze poligony. Wybieramy Inset i e, mamy w naszym insecie dwie opcje. Group albo by Polygon. I teraz tak, czym się różnią? Group e, tworzy poligon dla grupy poligonów, a by Polygon to dla każdego z osobna. Te zaznaczenia to będą nasze wnęki na okna. Teraz wybieramy sobie odpowiednią wielkość, zatwierdzamy OK. Teraz one są dalej jedną płaszczyzną, a chcemy, żeby nasze e, wnęki na okna były wnękami. Wybieramy sobie teraz Extrude i ciągniemy tutaj do dołu. No i tworzymy e, właśnie wcięcia na okna. Możemy sobie wszystko to odznaczyć. No i tak to wygląda. Możemy sobie wyłączyć tutaj Edge Faces. Proszę. No i teraz możemy też edytować nasze vertexy. Powiedzmy, że chcielibyśmy tutaj połączyć te dwa vertexy. Co robimy? Wybieramy Target Weld, klikamy na jeden e, vertex i potem na drugi. Tym sposobem łączymy dwa vertexy. Ja tutaj sobie podciągnę do góry, tak dla estetyki. Z zakładki Edges, Chamfer. Tak, gdy, gdy zaznaczymy naszą krawie, krawędź, możemy wybrać chamfer. Co daje nam chamfer? Jest to narzędzie do wygładzania naszych krawędzi. E, nasza krawędź pierwotnie wyglądała tak. To była po prostu prosta linia, a chamfer daje nam opcję zaokrąglenia tej, tej naszej krawędzi, tworząc dwie kolejne. Teraz z tych dwóch kolejnych możemy stworzyć sobie nowe i tak po prostu tworzymy zaokrąglenie.
Dzięki za obejrzenie mojego poradnika. Zapraszam do komentowania, jak wam się podobało i chcielibyście zobaczyć kolejne tutoriale. Dajcie suba, powiedzcie znajomym, rodzicom, dziadkom lub też wrzućcie mój filmik na Facebooka. Na razie, cześć.